Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak już oczywiście widzicie po tytule, przychodzę do Was z kolejnym AliExpressowym haulem. No, chyba dawno nie było takiego filmu, a tych zakupów, jak widzę, troszkę się nazbierało, także będzie sporo pokazywania. Kilka rzeczy już przetestowałam, więc nawet będę mogła Wam powiedzieć o nich nieco więcej. Niektóre będą takie prawdziwe unboxingi na żywo. No i mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to nie zapomnijcie na koniec zostawić łapkę w górę, a tymczasem przechodzimy już do konkretów. Aha, no i jeszcze zanim tak przejdę zupełnie do pokazywania Wam wszystkich produktów, to z góry przepraszam na tą moją nieco owianą fryzurę, ale po prostu temperatury są tak wysokie, że nie jestem w stanie wytrzymać bez klimatora. Ja sobie kupiłam taki mały biurkowy klimator, no niestety nie mam w mieszkaniu klimatyzacji, więc ratuję się jak tylko można. No i właśnie taki mały klimator na biurku to sprawdza mi się idealnie, ma 3 tryby, więc włączyłam go na najdelikatniejszy, a i tak bardzo przyjemnie tutaj wieje. W ogóle wlewa się tam wodę, więc to powietrze jest takie, wiecie, fajne, także nie jest to taki super sprzęt, którym ochłodzicie całe mieszkanie, ale żeby się ratować w ciągu dnia, to jak najbardziej super. Także taki <laughs> krótki wstęp, bo po prostu to też jest taki gadżet, który na pewno mógłby się przydać wielu z Was, więc tutaj, tak jak już widzieliście, jest to takie małe urządzenie, więc jeżeli szukacie czegoś, no to polecam, zostawię Wam też link do niego w opisie, jeśli będziecie chcieli dowiedzieć się o nim nieco więcej, a tymczasem przechodzę do konkretów, czyli do zamówień z AliExpress. I pierwsza rzecz, nad której zakupem już wahałam się bardzo, bardzo dawno, to jest, o, nawet tutaj się nie mieścimy w kamerze we dwoje, to są taka trawa pampasowa, to się chyba nazywa, pampas grass, czyli takie liście, to jest taki fajny element dekoracyjny w takim skandynawskim stylu, mi się zawsze to podobało i na AliExpress jest mnóstwo tego i w większych, niższych cenach, tylko wiecie, no zdjęcia, a rzeczywistość to często jest no niestety duża rozbieżność. No i słuchajcie, ja byłam naprawdę pozytywnie zaskoczona. Tutaj w wazonie sobie wstawiłam po prostu tak na szybko, w ogóle wazon też jest z AliExpress, kiedyś go Wam pokazywałam, naprawdę też bardzo fajny. No i tutaj w tym wazonie ta ilość, którą widzicie, to jest 10 sztuk tej trawy i naprawdę jest to bogaty, duży bukiet, więc ja się trochę wahałam i zamówiłam, słuchajcie, 20, bo na stronie były dostępne 8, 10 bądź 20 sztuk. No i ja tak się trochę wahałam między właśnie 10 20, mówię, no trudno, no, a jak się okaże za mało, to wiecie. No ale się okazuje, jak widać, że 10 jest wystarczająco, bo jest naprawdę to spory bukiet. A w związku z tym, że zamówiłam więcej i mam to zapakowane, To przyszło w takim kartonie, no troszkę się ten karton zniszczył, ale jakby nie miało to wpływu na zawartość. I ta trawa była zapakowana, o tak wygląda, 10 sztuk, więc no myślę, że dobrze zabezpieczona, nic się z tym nie wydarzyło, mimo że tak jak mówię, no karton był trochę uszkodzony. I ja za te 20 sztuk po prostu sobie zrobię drugi bukiet. I za te 20 sztuk zapłaciłam jakieś 55 zł, więc myślę, że to jest cena naprawdę spoko, bo widziałam na wielu stronach, na wielu aukcjach, że te pampas grass są w naprawdę wysokich cenach i wiecie, obawiałam się trochę, że jak zapłacę mniej, przyjanuszuję, to później będę żałować i będę mieć byle co, ale naprawdę bardzo fajny, fajny zestaw. Słuchajcie, przechodzimy do kolejnego sprzętu i tutaj ja już sobie wstępnie testowałam to urządzenie, żeby móc Wam coś więcej powiedzieć. I o czym tutaj w ogóle mowa? Jest to taki masażer szyi, taki masażer, który ma gdzieś tam zadbać o kontury naszej twarzy, jak zmagacie się z jakimś tam, wiecie, podwójnym podbródkiem lub ten kontur twarzy jest taki średni, tak jak u mnie na przykład, to super rozwiązanie. I co tutaj mamy w pudełku? Tutaj oczywiście był sprzęt, podstawka, zaraz Wam go pokażę, bo mam tutaj już go wyciągniętego. I pod spodem bardzo ładnie zapakowane jakieś tam akcesoria w postaci pewnie kabelków i instrukcji obsługi, oczywiście, którą pominęłam standardowo. Tak, jest tylko kabelek, jest instrukcja obsługi, także bez jakichś tam, wiecie, rewelacji, ale oni mają, te firmy chińskie mają taki fajny sposób, że oni to tak ładnie, sprytnie zapakują, że to wygląda naprawdę elegancko. Więc odkładamy sobie pudełko i przejdźmy do konkretu, czyli do tego urządzenia. Jak ja to w ogóle postawiłam na blacie, tak wiecie, w ten sposób, no to mój mąż myślał, że to jest kamera, bo no tak z daleka tak to wygląda. Więc tak wygląda to urządzenie. To jest to urządzenie, tu mamy taką podstawkę, żeby sobie właśnie odstawić. Wygląda to naprawdę fajnie. Jest to dostępne w chyba 3 kolorach i niestety nie należy do najtańszych, bo to kosztuje prawie 3 stówki, także no sporo, ale wiecie, jak się chce zadbać, gdzieś tam bardziej zawalczyć o piękne ja, <laughs> no to kasa trochę schodzi na bok, także coś takiego. I na czym to polega? To jest bardzo proste urządzenie. Mamy tutaj takie mikroprądy EMS, którymi po prostu sobie stymulujemy ten nasz owal twarzy, kontur twarzy. No i przyznam szczerze, że ja już podjęłam parę prób, bo niestety nie miałam jakby więcej czasu, żeby to przetestować, a już chciałam Wam zrobić haul, bo się tego nazbierało. No i muszę przyznać, że troszeczkę albo jestem wrażliwa, albo się muszę przyzwyczaić, bo to kopanie prądem, ja to tak zawsze nazywam, jest takie dość mocne jak dla mnie, ja mam niski próg bólu. Oczywiście tego nie robimy na suchą skórę, tylko aplikujemy sobie jakiś serum, treściwy krem, maskę, po prostu nigdy tego nie robimy na suchą skórę i po prostu przejeżdżamy sobie po konturze tutaj naszej twarzy i włączamy to urządzenie.
Ono nam wibruje, mamy też światło, światło zielone, światło czerwone i światło niebieskie i w zależności od tego, jaki wybierzecie kolor światła, tym głębiej te promienie tego światła docierają w głąb skóry. Mamy 3 stopnie jakby intensywności tego urządzenia. No przyznam szczerze, że ja za każdym razem używałam tego najdelikatniejszego, bo dopiero się przyzwyczajam i tak jak mówię, no to takie kopanie prądem jest nie do końca czymś przyjemnym, ale wiecie, żeby być pięknym, trzeba cierpieć. Ja przyznam szczerze, że nawet wcześniej nie wiedziałam, że coś takiego istnieje, że tylko, wiecie, zabiegi jakieś kosmetyczne, a się okazuje, że można sobie taki sprzęt sprawić do domu. Jest to firma Okashi. Nie wiem, czy ja to dobrze czytam. Oczywiście link do wszystkich produktów, które Wam pokazuję, znajdziecie w opisie. No i tak jak wspomniałam, albo nie, dostępne jest to w dwóch kolorach, jest jeszcze taki biały ze złotym, ale uznałam, że ta zieleń butelkowa, ja bardzo lubię ten odcień, jest taka bardziej elegancka, mimo że biel oczywiście też wygląda bardzo ładnie. No i generalnie wykonanie tego urządzenia jest bardzo fajne, jest intuicyjne, dobrze leży w dłoni, także pod tym kątem jest naprawdę świetny produkt, ale nie ma co się rozgadywać, przechodzimy dalej. Kolejny produkt, nowość, wydaje mi się, że jest to nowość, bo wcześniej jak przeglądałam produkty marki inface, to się nie natrafiłam po prostu na depilator od tej marki, ale jest, więc ja po pozytywnych wrażeniach z poprzednich sprzętów tej marki postanowiłam się skusić też na depilator. Ja, tak jak już wspomniałam Wam chyba z 3 razy, mam bardzo niski próg bólu, więc próbowałam różnego rodzaju depilatory i ja zawsze wracam do zwykłej maszynki, bo po prostu nie jestem w stanie tego wytrzymać. Oczywiście to jest jeszcze nie rozpakowane, więc muszę znaleźć nożyczki i rozpakowujemy, zobaczymy, co oprócz urządzenia jest w środku. Żeby nie było, zdzieram pierwsze z folię, bo no niestety w ostatnim czasie nie miałam chwili, żeby nawet się przyjrzeć bliżej urządzeniu, ale zrobimy sobie takie, wiecie, pierwsze wrażenie. Zaraz mi się tu nic nie wysypie, to będzie cud. Okej, mamy nasze urządzenie. Kurczę, jakie to jest duże. Jakby wyobrażałam sobie jako to takie małe, tandetne urządzenie trochę, tak patrząc po zdjęciach, a no to wygląda to całkiem nieźle. Mam nadzieję, że będzie to w praktyce. No i powiem Wam, że na żywo wygląda całkiem nieźle. Mamy sprzęt, mamy ładowarkę, mamy, słuchajcie, okulary, bo jest to depilator laserowy, więc okulary są absolutną koniecznością. <laughs> I mamy, słuchajcie, jakby się jednak nie powiodło, <laughs> bądź może do innych celów, maszynkę do golenia. Także tak. Jest to, słuchajcie, model, który ma, już Wam mówię, 900 tysięcy błysków. I ma być bezbolesnym urządzeniem. Okej.
No i zobaczymy, bo tak jak mówię, no ja wszystko co boli, to raczej mnie zniechęca, więc jestem ciekawa. Ja już testowałam różne depilatory, które też miały być bezbolesne, ale no było zupełnie inaczej. No tutaj kolejna próba. Urządzenie wygląda w ten sposób. Ono jest dostępne w ogóle też chyba w dwóch kolorach, bo tutaj jest z takim ala różowo-złotym, ale dostępne jest także z zielenią. No i okej, przyznam szczerze, że dziwnie to wygląda, nie wiem, jak tego się używa tak naprawdę, jakie są wskazania, przeciwwskazania, więc pozwólcie, że dzisiaj będzie takie tylko pierwsze wrażenie i przy kolejnym filmie z AliExpress zrobimy sobie takie bardziej obszerne podsumowanie, recenzję tego produktu. Ewentualnie możecie pisać do mnie na Instagramie, jak już będę po pierwszych testach, to Wam po prostu odpiszę, dam znać jak wrażenia, bo ponownie nie jest to urządzenie tanie, bo kosztowało jakieś 295 zł. Warto sobie czyhać na promocję, bo tu akurat w inface się przekonałam, że często oni mają fajne promki, więc warto sobie zerkać. Jak będzie jakiś kod teraz aktualnie ważny, to też Wam zostawię w opisie. No i co, jak już to rozpakowałam, no to teraz czuję taką presję, że muszę to przetestować i sprawdzić. I dać Wam znać, jakie są wrażenia. No tutaj jakby też czytałam sobie opinię na temat tego sprzętu, bo jakby nie kupuję zazwyczaj takich rzeczy w ciemno, no chyba że się podjarałam tak jak tym do owalu twarzy urządzeniem, bo w tym przypadku akurat byłam bardziej sceptycznie nastawiona, ale dużo osób pisze naprawdę pozytywne oceny, więc mówię, nie spróbuję, to się nie przekonam. Już tyle depilatorów różnego rodzaju przeszłam, więc mogę wypróbować coś takiego. No, takie pierwsze wrażenie jest ok, jak będzie w praktyce, dowiecie się wkrótce. <laughs> Jak już jesteśmy przy depilacji, przy goleniu, to słuchajcie, pewnie znacie takie małe jakby nożyki. To nie wiem, czy to się stosuje tylko do brwi, czy jest założenie, że to się stosuje do brwi, ale również do usuwania owłosienia z całej twarzy. To oczywiście kosztuje grosze i ja sobie zamówiłam to, bo kiedyś coś takiego miałam i to było fajne. To było fajne, <laughs> tanie i fajne, a ja niestety się zmagam ze sporym owłosieniem na twarzy, więc przyszło lato, trzeba się jakoś ratować. I słuchajcie, rozpakuję Wam, o, zgubiłam osłonkę. To jest taki maleńki, maleńki nożyk, który po prostu możecie sobie delikatnie usunąć owłosienie. Oczywiście tylko na chwilę, bo to zaraz Wam odrośnie. Ewentualnie przystrzyc brwi na szybko. Ja chyba właśnie kiedyś pod takiej recenzji, że właśnie można sobie brwi szybko gdzieś tam przyciąć i wtedy kupiłam po raz pierwszy, teraz zamówiłam od nowa. No i będę testować, 3 sztuki zamówiłam, jedna już jest już w użyciu i to kosztowało naprawdę grosze, nawet chyba poniżej dolara, także nie był to jakiś szałowy, <laughs> duży zakup, ale wspominam, bo może akurat Mieliście w planach coś takiego zakupić, bo czasem, wiecie, już o tych pierdołach się zapomina z AliExpress, a może akurat szukaliście, nie pamiętacie, to zostawiam Wam link do tych ostrzałek, ja nie wiem, jak to nazwać nawet, w opisie. A jeżeli jesteśmy <laughs> dalej w temacie golenia, depilacji, to zamówiłam coś takiego do usuwania paproszków, takich jak się zrolują na ubraniach, na swetrach, na spodniach często. No i kupiłam coś takiego. Nie wiem, czemu się zdecydowałam na to, jakoś gdzieś mi się w podpowiedzi to wyświetliło, nie kosztowało to dużo, więc to było na zasadzie, a dobra, dorzucę do koszyka, zamówię. No i przyszło, naprawdę szło bardzo długo jak na AliExpress, bo te urządzenia na przykład to oczywiście przyszły błyskawicznie z wysyłką kurierem, chyba nawet z Polski, więc to była kwestia kilku dni. A tutaj w przypadku tego urządzenia czekałam prawie miesiąc, więc naprawdę sporo. I przyznam Wam szczerze, że nie za bardzo się polubiłam z tym czymś, z tym urządzeniem, okej, z tym sprzętem, bo poszarpał mi jeden sweter, nie wiem, czy zrobiłam to po prostu źle, ale wiecie, no to chyba żadna jakaś większa filozofia. On ma dwie strony, jedna jest taka delikatniejsza, druga jest ostrzejsza i generalnie ta delikatniejsza jakby w ogóle nie zbierała tych zrolowań, a jak przejechałam tą grubą, to było i było nieprzyjemnie. Testowałam to też na dwóch parach spodni i powiedzmy, że jakoś to się tam jakoś poszło. Nie był to efekt jakiś super fajny, ale też się nic nie zniszczyło, więc to i tak duży plus. Więc taka ocena 3 na 10. Jeżeli macie coś takiego właśnie o takiej funkcji godnego polecenia z Ali, to dajcie mi znać, bo ja właśnie szukam jakiejś pierdoły. Chyba że w Polsce można kupić, bo ja się nawet nie rozglądałam. Wybaczcie się, ale chyba mnie ktoś obgaduje, bo tak mnie nos swędzi, że chyba ktoś mnie obgaduje. Mam nadzieję, że to nie wy. No i dobra, przechodzimy do kolejnego sprzętu, którego zakupem się bardzo jarałam, bardzo się cieszyłam, a jak przyszło, to się okazało, że ja nie mam czasu nawet się za to zabrać. Jak jesteście osobami, które lubicie kreatywne zdjęcia, filmy, no to może Was to zainteresować. Ja powiem Wam szczerze, będę to rozpakować po raz pierwszy, trochę wstyd, bo powinnam się od razu do tego zabrać. Ale jest to, słuchajcie, taki obrotowy stojak, podkładka i tu możecie sobie postawić jakiś produkt i jak kręcicie na przykład ten produkt, to włączacie sobie i to się Wam obraca. To jest oczywiście na baterię i baterii zakładam, że nie ma. Jedna bateria i to jeszcze, słuchajcie, jakaś taka bardzo, bardzo duża, nawet nie wiem, co to za bateria, bo to na pewno nie jest paluszek. Także pewnie tu zaczną się schody z szukaniem baterii. Okej.
Ale generalnie polega to na tym, zaraz zepsuję, ale generalnie polega to na tym, że po prostu macie taki stojak z białą podstawą i jeżeli sobie postawicie, włączycie, tu macie jakieś różne opcje szybkości, to ten produkt Wam się będzie obracał. No to się sprawdza właśnie w fotografii, jak się zajmujecie fotografią, ma bardziej chyba nawet wideo produktowym, no to taki gadżecik. I takie, to jest podobnie jak z tą trawą pampasową. Była bardzo duża rozbieżność cenowa takich rzeczy. No i tak wzięłam mniej więcej to, co jest dużo razy kupowane i w miarę stosunkowo dobrej cenie i zapłaciłam za to jakieś 56 zł, więc dużo czy nie, nie wiem, zobaczymy, jak się sprawdzi w praktyce, no ale taki gadżet dla osób, które gdzieś tam szukają jakichś kreatywnych rozwiązań do swoich wideo, to myślę, że warte wypróbowania. Oczywiście ponownie jak z depilatorem możecie pisać na Instagramie Tina Ha oficjalnie, też macie link w opisie. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania albo chcecie jakąś taką bardziej szerszą opinię, no to zapraszam serdecznie w wiadomości prywatnej. A czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, coś lata, a ja już myślałam, że może jakimś cudem ta bateria, bo taka jest bardzo niestandardowa. Nie wiem, czy to jest jakaś informacja, bo w ogóle można tutaj na USB to też podpiąć, więc chociaż tyle, ale nie piszę, jaka tu bateria wchodzi. No nic, będę szukać. Mam nadzieję, że nie będzie to jakieś problematyczne. I ostatnie, ostatnie sprzęciwo. To jest produkt, <laughs> którego pokazałam w pudełku na TikToku swoim z zapytaniem, jak myślicie, co to jest, jak pokazałam ten produkt. I film wpadł w taki viral, że ma 600 tysięcy odsłon. Także wracam i będziemy patrzeć, bo jest to takie urządzenie marki Let Me. Oczywiście urządzenie kosmetyczne, żeby nie było. Pięknie zapakowane i jest to, słuchajcie, żelazko do twarzy i nie tylko, do ciała, niwelujący zmarszczki, jakieś, wiecie, celulity, nie celulity. Coś zupełnie nowego, z czym nie miałam jeszcze okazji mieć styczności. Pod spodem, pod tą pierwszą warstwą w pudełku mam jeszcze dodatkowe akcesoria w postaci podstawki. Tylko jeszcze nie wiem, o, tak to wygląda. Takie żelazeczko do twarzy. No ciekawe, ciekawe. Mamy również kabelek oczywiście i mamy, o, etui, żeby sobie zabrać w podróż. Fajne, to jest taka pierdoła, takie etui, ale później jak gdzieś jedziecie i chcecie to zabrać, to tak, kurczę, czy to władować do kosmetyczki, żeby się nie popsuło, nie pobrudziło. A tutaj widzicie, od razu ktoś pomyślał, także spoko, także fajne, fajnie, że jest pomyślane tutaj o wszystkim, zwłaszcza że to też nie było najtańsze urządzenie. Nie pamiętam na polskie, ale wiem, że niecałe 50 euro to kosztowało. Także dużo lub nie. I chyba też było w dwóch kolorach na aukcji.
Jest to urządzenie, które, wiecie, ma liftingować Waszą skórę i to jest fajne, że nie tylko na twarz, bo zazwyczaj takie urządzenia są tylko na twarz. Tutaj ta przestrzeń jest, ta powierzchnia tego żelazka jest o tyle duża, że możecie też zadbać o na przykład talię, o brzuch, o ręce, o nogi, także bardzo fajna sprawa. Zapowiada się naprawdę ciekawie i będziemy testować. Ja zauważyłam, że te wszystkie urządzenia w ostatnim czasie, które Wam pokazywałam, to one generalnie robią podobne rzeczy, czyli zazwyczaj mamy te pulsacje M, E, M, S, mamy światło, mamy wibracje, mamy ciepło, czyli jakby wszystkie te urządzenia opierają się mniej więcej na tym samym, no ale każdy jest inny. Ja lubię testować takie rzeczy, więc zobaczymy, jak sprawdzi nam się to żelazko do skóry, bo tak to będę nazywać żelazko, bo to wygląda jak żelazko, taka parownica. No chociaż w tej perspektywie to wygląda w ogóle jak wibrator. I takie były odpowiedzi głównie na TikToku, jak zapytałam, jak myślicie, co to jest. No, nic, przetestujemy. Przetestujemy, także unboxing, pierwsze wrażenie zaliczone. Wszystkie produkty Wam pokazałam, tak jak wspomniałam, wszystkie linki do wszystkich rzeczy, które widzieliście u mnie na tym filmie, znajdziecie w opisie. Łącznie dorzucę Wam też link do tego mojego klimatora, zbawiciela, dzięki któremu nie jest mi tutaj za gorąco i nie świecę Wam na przykład biustonoszem, bo byłoby tak ciepło, że nie byłabym w stanie się powstrzymać. Także dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych filmach na kanale, nie tylko związanych z AliExpress. Jeśli lubicie moje filmy, to oczywiście zapraszam do subskrypcji, zapraszam do dzielenia się komentarzami pod tym filmem. No i możecie pisać do mnie na Instagramie, jeśli macie jakieś dodatkowe pytania. Do zobaczenia, do usłyszenia niebawem. Pa, pa!